Żyją ci, którzy są członkami Kościoła rzymskokatolickiego, żyją także muzułmanie tutaj w państwa województwie. Tradycyjnie, od lat wtopieni także w polską kulturę. Myślę, że razem stanowimy wielką wspólnotę ludzi wierzących, ludzi, dla których właśnie tradycja, wiara, obyczaj wynikający z tych głębokich korzeni jest niezwykle istotny. I dlatego dzisiaj, kiedy mówimy o przyszłej prezydenturze Rzeczypospolitej, kiedy ja odbywam spotkania w całej Polsce i mówię o tym, jaka jest moja wizja prezydentury, to właśnie obrona naszej tradycji, to właśnie obrona naszej kultury, naszego obyczaju zajmuje w tych moich wystąpieniach, w tej mojej umowie z moimi rodakami, z wyborcami bardzo ważne miejsce. Dlatego wzywałem i wzywam urzędującego prezydenta pana Bronisława Komorowskiego do tego, aby nie dokonywał ratyfikacji takich aktów prawnych jak słynna konwencja przemocowa, bo obok wartości ważnych w tej konwencji, jaką jest ochrona przed przemocą w rodzinie, przed przemocą domową, wartości ważnych, ale jednak takich, które nie muszą bronić każdej rodziny, bo nie w każdej rodzinie, a powiedziałbym w niewielu rodzinach ta przemoc występuje. To jest wyjątek. Oczywiście ci ludzie, którzy są nią dotknięci, wymagają obrony, ale dzisiaj takie rozwiązania są w polskim systemie prawnym. Można je poprawić, można je udoskonalić. Tymczasem ten akt, obok tej ważnej tematyki, niesie w sobie także groźne dla naszego społeczeństwa treści ideologiczne, obce naszej kulturze, obce naszej tradycji, a co więcej, on wprost nakazuje zwalczać naszą kulturę, zwalczać naszą tradycję, wykorzeniać postawy, wzorce kulturowe, które z tej tradycji, zwyczaju i religii wypływają. I polski prezydent nigdy na to nie powinien się zgodzić. I dlatego ja deklaruję tutaj na tym miejscu, że nigdy nie zgodzę się nie tylko na ratyfikowanie tej konwencji przez Polskę, przez polskiego prezydenta, ale nigdy nie zgodzę się też na to, żeby akty prawne o podobnym wymiarze, o podobnym charakterze, niosące w sobie podobne treści ideologiczne, lewackie, mające prowadzić do wykorzenienia tego, co tradycyjne i budowania na tej pustyni pozostałej nowego człowieka, nie były częścią polskiego systemu prawnego.